Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. A dzisiaj mówię do Was z plaży w Platamonas, z Grecji, z Riviery Olimpijskiej. Czym chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić? <clears throat> Tym, że żeby coś osiągnąć i chcieć tego bardzo mocno, możesz sobie to zwizualizować. Ktoś kiedyś powiedział, jeśli jesteś w stanie o czymś marzyć, to jesteś w stanie też to zrealizować, urealnić. Zatem krótka taka myśl. Jeśli bardzo pragniesz wejść w jakąś rolę społeczną, w jakiś zawód, bądź coś osiągnąć, to myśl w takich kategoriach, jakbyś już to miał, albo jakbyś już był tym człowiekiem. Na przykład chciałbyś być pilotem samolotów. No to myśl w takich kategoriach, że już nim jesteś. Wyobraź sobie każdy szczegół i każdy detal kokpitu. Wyobraź sobie, że już lecisz tym samolotem, że już zdałeś wszystkie egzaminy, że już jesteś za sterami, że wsiadają do twojego samolotu pasażerowie na twój pokład, że idziesz przez port lotniczy, masz przy sobie bagaż, ludzie cię obserwują, podziwiają, że już jesteś w tej roli. Chcesz mieć jakieś bogactwo, <coughs> więcej zarabiać, urealnij, ile by to miało być pieniędzy. 10 tysięcy, 15, 20, 5, 3 tysiące. Pomyśl sobie, że już te pieniądze masz, że już zarabiasz tyle co miesiąc, że już jesteś osobą zamożną, która już jest na jakimś poziomie finansowym. Na jakim? No to już ty sam zadecydujesz. Dla jednych może to być 10 tysięcy i będą zadowoleni. Dla innych to będzie 30, 50, 100 tysięcy. Każdy wytycza sobie sam ten próg finansowy, do którego dąży. Natomiast ważne jest to, żeby poprzez to zaspokajać swoje jakieś też potrzeby, realizować marzenia, żeby pieniądz i te pieniądze, ten majątek nie był celem samym w sobie, ale był środkiem do celu. Żeby nie zapatrzyć się tak mocno w te pieniądze, żeby nie dostrzec tych rzeczy, które można mieć dzięki tym pieniądzom. Wakacje, odpoczynek, inwestycje, dobra materialne. Także moi drodzy, zwizualizujcie już sobie dzisiaj, kim byście chcieli być, co byście chcieli mieć i żyjcie w taki sposób, w jaki żyją ludzie, którzy już to mają. Myślcie w taki sposób, postępujcie w taki sposób, zachowujcie się w taki sposób, jak ludzie sukcesu, jak ludzie, którzy doszli już do tych celów, które sobie wizualizujemy. I także mnie to dotyczy, ja także sobie wizualizuję swoje cele w kontekście finansów, w kontekście moich marzeń, w kontekście moich planów. Dzięki temu widzę więcej możliwości. Świat ukazuje wówczas więcej perspektyw. Jeśli już wiem dokładnie, do czego dążę, czego chcę od życia, czego chcę od siebie, to wówczas życie samo podsuwa rozwiązania. Tak samo ludzie pojawią się w twoim życiu odpowiedni, dzięki którym na przykład być może zrealizujesz swoje marzenia, być może ci ludzie pomogą tobie dostać się tam, gdzie pragniesz się dostać, gdzie chciałbyś się dostać. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Gorące pozdrowienia, jest cieplutko. Przed chwilą moczyłem stopy w ciepłej wodzie. Jest fantastycznie, jest przyjemnie. Także chciałbym Tobie przekazać tą pozytywną energię, widzu. Jeśli odcinek Tobie się podobał, zostaw łapkę do góry, subskrybuj mój kanał. I to, co najbardziej chciałbym, żebyś wyciągnął z tego filmiku, to te przemyślenie główne, a więc puenta tego filmiku, którą jest to, że gdy chcesz czegoś bardzo, to myśl w taki sposób, że już to masz. Tyle w temacie, do następnego. Pozdrawiam Was. Cześć. Woo!